Cześć, zdradzę Wam dzisiaj pewne informacje, pewne materiały, z którymi dzielili się Chińczycy podczas przyjęcia z okazji 74. rocznicy utworzenia Chińskiej Republiki Ludowej. Konsulat w Gdańsku uroczyście świętował to wydarzenie w Sheratonie w Sopocie i zaprosił z tej okazji bardzo dużą ilość gości, prezydentów wielu miast, dyplomatów również z innych krajów, głównie oczywiście z tego regionu, bo ambasada, nagrywam ten film w poniedziałek, swoje przyjęcie z tego samego powodu organizuje jutro, czyli we wtorek. Zdradzę Wam rzeczy, które nie są tajemnicą, ale o dziwo mnóstwo ludzi wciąż zastanawia się, o co chodzi Chinom, albo czego tak naprawdę Chińczycy oczekują, dążą, a bardzo często, i to też niektórzy o tym mówią, jestem ciekaw, czy wiecie, o kim myślę, Chińczycy bardzo często mówią wprost. I tak właśnie było na tym przyjęciu. Materiały przecież mogłem nagrywać, zresztą na filmie na YouTubie jest fragment tego ekranu, gdzie materiały wideo były wyświetlane. Powiem Wam, co na tym ekranie było wyświetlane i co mówił konsul generalny Chińskiej Republiki Ludowej, ale to jest bardzo dobre podsumowanie tego, o czym Chiny od zawsze, albo od dłuższego czasu, może nie od zawsze, od dłuższego czasu już mówią i pokazują. To było takie podsumowanie i stwierdziłem, że hej, po raz kolejny to widzę, może czas podzielić się z tym z innymi. Nie wszyscy przecież mają możliwość być na takim przyjęciu, a kiedy robię taki film pokazujący mniej więcej, co się działo, to wiecie, pokazuję ludzie, jak ze sobą rozmawiają, co było do jedzenia, jakie atrakcje kulturalne i tak dalej, i tak dalej. A teraz chcę Wam pokazać takie rzeczy z środka, tego, jak wygląda przekaz Chińskiej Republiki Ludowej i jak widzą to Chińczycy. Mam nadzieję, że Was to bardzo ciekawi. Zanim jednak o tym powiem, dosłownie już za chwilę, to przypominam, że dalej możecie mnie wspierać przez wirtualną kawkę. I to naprawdę ma znaczenie, nawet jak brzmi śmiesznie, wiecie, wirtualna kawka. Ale ja dzięki temu, na przykład teraz, zostało z jakieś 4 dni, muszę opłacić domenę. W związku z tym waszymi małym waszym wsparciem, małymi kwotami możecie pomóc, że domena, na której stoi blog chinytolubie.pl, może się dalej pod tym adresem wyświetlać i możecie czytać artykuły, które ostatnio zaczęły się znowu tam nowe pojawiać. A jeżeli wspieracie to kwotą 25 zł, to ode mnie dostajecie w podziękowanie e-booka o współpracy również biznesowej z Chinami. Dobra, wracamy do tego, co najważniejsze, do tego, czego realnie dotyczy ten film.
Zacznę od materiału wideo, ponieważ najpierw były materiały wideo, potem dopiero było przemówienie konsula. Materiały wideo były dwa. Były takie promocyjne i potem był osobny związany z hymnem, czyli jak był hymn Chińskiej Republiki Ludowej, to też również był materiał wideo pokazujący Chiny. W przypadku hymnu Polski było to godło. No okej, przecież nie mają w interesie, nie muszą promować nas. Może polskie ambasady czy konsulaty robią to samo w innych częściach kraju, tego nie wiem. Dajcie znać w ogóle w komentarzu, jeżeli macie taką wiedzę, jak to wygląda w przypadku Polski. No dobra, materiał promocyjny. W materiale promocyjnym Chińczycy, i mówię to na przykładzie tego wydarzenia, ale miejcie z tyłu głowy, że widziałem to już wielokrotnie, to się po prostu powtarza i ten przykład jest idealnie obrazuje tą całą sytuację. Chińczycy bardzo chwalą się swoją naturalnością, czyli tym całym klimatem, który jest w Chinach, tym jak wiele różnych regionów jest w Chinach, od pustyń po góry, zalesione góry, jak mnóstwo różnych grup etnicznych, pięknych miejsc do zwiedzania jest w Chinach, jak bogata jest ta kultura i naprawdę piękne ujęcia różnych miejsc w Chinach były pokazywane. Z tego Chiny są dumne i chcą się reklamować jako miejsce warte zwiedzania, nie tylko mówimy o Pekinie, Szanghaju. Tego było mniej, naprawdę pokazywane były całe Chiny. Więc widać, że na to stawiają. Drugi z elementów to była technologia. Już nawet na samym takim roll-upie, czyli taki roll-up to jest taka ścianka, którą się rozstawia, często taka promocyjna. Są takie pionowe ścianki, wiecie, jakieś promocje, nie promocje. Ta była pozioma, na tle tej ścianki można było sobie robić zdjęcie, ale tam była generalnie informacja o 74. rocznicy utworzenia ChRL i były grafiki. Jedną z tych grafik była szybka kolej, był pociąg wielkich, dużych prędkości, które jeżdżą, jak pewnie kojarzycie filmiki z internetu, powyżej 300 km na godzinę, stawiana jest moneta, która się nie drga i nie przewraca, bo tak stabilnie idzie ten pociąg. Więc Chińczycy podają te szybkie koleje dużych prędkości jako przykład wysoko rozwiniętej technologii. Na tym filmie był oczywiście ten pociąg, ale nie tylko. Była ta technologia, wysoka technologia bardzo mocno pokazana. Również, i to jest kolejny poziom, czyli mamy naturalne piękno, mamy wysoką technologię i to, co łączy się z technologią, ale tak naprawdę z trzecim elementem, to jest militaria, to jest wojsko. Chińczycy pokazywali w tym materiale wideo, jak silne mają wojsko, jak silną mają armię, jak są potężnym również pod tym kątem państwem. Zresztą ten film promocyjny kończył się tak, że na końcu był widok na morze i ta cała flota chińska, ta najnowsza flota płynęła, więc takie bardzo, wiecie, kinowe obrazki można było zobaczyć.
I podczas hymnu Chińskiej Republiki Ludowej bardzo podobne obrazki również się pojawiały. Oczywiście było dużo więcej flagi, no bo to jednak hymn, ale bardzo, bardzo podobne obrazy można było obejrzeć. Więc tutaj zdecydowanie mówimy o turystyce, o tym, jak dużo pięknych rzeczy można w Chinach zobaczyć i trudno się z tym nie zgodzić. O technologii, wysokiej technologii w Chinach. Osobiście uważam, również trudno się z tym nie zgodzić. I o militarnej potędze Chin. Mówię, trudno się z tym nie zgodzić, bo wiemy, że mają mocno rozwinięte też pod kątem skali technologii, ale jeszcze oczywiście nie przetestowane, w sensie nie w boju, ale w sumie może i dobrze. Generalnie wojska powinny być po to, żeby odstraszać przeciwnika, a nie po to, żeby były realnie wykorzystywane. No i teraz w ten sposób przechodzimy do przemówienia konsula. Konsul oczywiście grzecznościowo wspomniał o firmach, które szczególnie w regionie tutaj pomorskim współpracują z Chinami. Mówił o Chipolbroku, mówił o firmie LPP, która produkuje odzież, więc mówił o tych historycznych, które do dzisiaj jak Chipolbrok funkcjonują, ale też nowych, dynamicznych firmach. Więc, ale to wiecie, to jest taka grzeczność, nie o tym chciałem mówić, bardziej jako tło. Wspomniał też o jednej rzeczy, kolejnej, której Chiny mówią wprost i tutaj nie trzeba się zastanawiać. Powiedział, bez cytowania, ale dokładnie o to chodziło, że Chiny są silnym państwem, które inne mocarstwa nie mogą mówić Chinom jak i Chińczykom, jak mają żyć. Chiny samostanowią o sobie, same decydują, w którą stronę się rozwijają i jak się rozwijają. I skończył się ten czas, gdzie Chiny były krajem słabym, gdzie zachodnie mocarstwa mogły decydować o tym, co dzieje się w Chinami, czyli mówimy o tym stuleciu upokorzenia w Chinach. Czasy, wiecie, kiedy dynastia chińska upadła, mieliśmy ten ciemny czas, kiedy później była wojna domowa, mieliśmy jeszcze wojnę z Japończykami i potem znowu wojnę domową z narodowcami, więc ten okres Chin, ten trudny czas się skończył i teraz Chiny mówią tutaj słowami konsula wprost, skończył się ten czas, Chiny ponownie stoją wyprostowane, są piękne pod kątem turystyki, silne technologicznie i silne militarnie i to Chiny będą decydować o swoim własnym losie. Dokładnie wprost tak mówię. Jeżeli dalej się zastanawiacie, jak Chiny widzą świat, jak widzą relacje ze Stanami Zjednoczonymi, z Europą, no to to całe 9 minut, jakie teraz do Was nagrałem, jest odpowiedź tego, jak Chiny chcą współpracować na tym świecie, jakim chcą być podmiotem, a nie przedmiotem w polityce międzynarodowej i w którą stronę będą się rozwijać.
Ciekawe, czy was to zaskoczyło, czy może uważacie, że jest coś jeszcze, o czym nie wspomniałem. To są rzeczy, które były na tym przyjęciu wypowiedziane wprost. Jeżeli wam się podobało, to dajcie kciuk w górę, a jeżeli uważacie, że ktoś ten materiał powinien zobaczyć, bo cały czas się zastanawia, o co chodzi z Chinami, to po prostu mu go wyślijcie. Dzięki. Aha, i dzięki za wsparcie.